Słuchajcie, chcę zrobić jeszcze dzisiaj takiego bardzo prostego przeciwnika pierwszego do tego shootera, który będzie próbował e, wejść z wami w kolizję, to znaczy nie będzie do was strzelał, a jedynie będzie się spawnował gdzieś na... E, znaczy może nie wiem, czy spawnowanie zrobimy dzisiaj. Kurde, panowie, klub dyskusyjny, out! Wyjdźcie na zewnątrz pogadać.
Ja nie gadam do niego nawet.
Ja mówię o nim. Eee, spawnowanie nie wiem, czy zdążymy dzisiaj, czy zrobimy za tydzień. Teraz chcę, żeby on się poruszał w waszym kierunku, dążył do tego, żeby wejść z wami w kolizję i w ten sposób jakby was zranić, tak? Wasz, wasza postać będzie próbowała robić uniki, no i potem jak zaimplementujemy strzelanie, to będzie strzelała do tego obiektu. Więc teraz robimy sobie taki bardzo prosty prototyp. Robicie sobie pusty obiekt, nazwijmy go, nie wiem, e, enemy Basher niech się nazywa, a, albo po prostu Basher. I to będzie taki przeciwnik, który będzie dążył do właśnie kolizji z wami, tak? Wyzerujmy mu pozycję e, i przestawmy go gdzieś w bok lekko od naszego gracza. Ok, w ramach tego stwórzcie, e, stwórzcie wewnątrz niego trzy D Object e, Capsule, czyli taką samą kapsułkę jak dla gracza, tylko wydajcie jej wyżej o jeden pozycję i wtedy powinien, może za daleko go zrobiłem, o, on będzie tutaj. I żebyśmy widzieli, że to jest przeciwnik, stwórzmy sobie nowy materiał o kolorze czerwonym i nałóżcie, nazwijmy go red, i nałóżcie go na przeciwnika i w ten sposób będzie widać, że to jest przeciwnik, będzie na czerwono, będzie łatwy do zobaczenia, że to jest wasz...
Tagi pan stawiał? Tagi pan stawiał do tego.
Nie, nie stawiałem jeszcze żadnego taga poza playerem. Ok, i teraz jak to zrobić, żeby on szedł za wami, tak? No będziemy musieli napisać do niego skrypt.
Chyba tak samo jak z kamerą.
Troszeczkę tak samo jak z kamerą, tak. Czyli e, stwórzmy sobie wewnątrz Bashera nowy skrypt, Basher Controller. Wsadźcie go do skryptów. Słuchajcie, jedna rzecz, możecie zauważyć, że polskie znaki się źle zapisują tutaj. I jak wejdziecie na Gita, jak wejdziecie na Gita, to e, też w Gicie się źle wyświetlają polskie znaki.
Zobaczcie, wejdę sobie tutaj.
Tak.
Tu. Teraz nie wiem, dlaczego Unity, jak stworzył pliki, zakodował je w standardzie Windowsa. To jest bzdura i nie powinno tak być.
T pięć szesnaście?
Eee, I żeby to poprawić, tylko jeszcze sobie otworzę ten z Unity trzeci, czyli Basher Controller. Żeby to poprawić, zobaczcie dokładnie, co ja robię. W otwartym skrypcie bierzecie sobie plik, zapisz jako i tutaj rozwijacie sobie przy zapisz, zapisz z kodowaniem i zmieniacie na U T F osiem.
A Windows jaki standardowo?
Windows od wersji bodajże siedem, a na pewno od wersji dziesięć standardowo obsługuje U T F. Dlatego ja jestem w ciężkim szoku, że on go zapisuje jako Windows. Zmieńcie sobie po prostu na U T F wszystkie trzy pliki.
Ale nie możemy zrobić po prostu grę na, na angielskim?
Ja bym, jak, słuchaj, ja mogę pisać wszystko po angielsku, ale dla niektórych, nie wiem czy z was, ale dla niektórych z innych klas angielski jest mimo wszystko językiem obcym, dlatego komentarze przynajmniej piszę po polsku, ok?
A, i ona wtedy robiła.
Ok? Bo nie każdy z was rozumie na tyle angielski, że jak ja napiszę komentarze w kodzie po angielsku, to będzie rozumiał, co ja napisałem. E, I jak to zrobicie, to wypchnijcie na gita e,
Teraz jak to było? Plik zapisz jako i...
e, i tam jak robicie zapisz, to wybierasz tutaj tą strzałeczką, że zapisz z kodowaniem.
Okej.
I teraz już jak zrobicie, jak zrobicie, wyślecie na gita, to już teraz powinny się pokazywać polskie znaki normalnie w kodzie, tak? I w Unity też się powinny normalnie pokazywać w podglądzie. Dobra, wracamy do naszego bashera. I teraz tak, tak samo jak z kamerą, czyli potrzebujemy naszego gracza. Eee, czy potrzebujemy gracza samego, czy potrzebujemy... Może zróbmy sobie go jako GameObject, bo nie wiem, czy nie będziemy potrzebować czegoś więcej niż tylko jego pozycji. GameObject Player. I tutaj w starcie A maszyna ruszyła, nie? Okej. I teraz pierwsza rzecz, e, która nie wiem, czy będzie widoczna, bo on mógłby się przesuwać, tak powiem, bokiem, ale założywszy, że później będzie jakiś model, który będzie miał przód i tył, to fajnie by było, e, fajnie by było zrobić to tak, żeby, e, było, żeby on szedł przodem do gracza, tak, a nie bokiem albo tyłem.
A może być bokiem.
No bo jak chcesz, żeby szedł bokiem, to, to znaczy tu trzeba, że tak powiem, obrać pewną strategię, bo jeżeli jest ci obojętnie, którą stroną jest zwrócony w kierunku gracza, jak do niego idzie, no to po prostu go będziesz przesuwał. A jak nie jest to obojętne, to trzeba go obrócić gębą w stronę gracza i przesunąć go do przodu. Tak? To jest inna, zupełnie inne podejście. I teraz, ee, teraz tak. Żeby to było widać, w którą stronę on ma przód, to ja sobie dorobię mu jeszcze jeden kapsul. Zrobimy mu nos.
Nie.
Nie, bo coś innego niż nos zrobił też.
Ty od razu myślisz o jednym. Ja nie wiem, ty jakiś niewyżyty jesteś, nie?
No, myślę o ścianach.
W ścianach myślisz?
Uuu.
No cóż, różne są zboczenia, nie będę wnikał, nie?
No nie bez powodu zrobił w niej dziurę, nie?
Tak zwane glory hole.
O! To jakiś, ten Glory Hole to jakiś większy rozmiar widzę tam.
Ja
Eee, czekajcie, coś mi się tu zepsuło.
Co to jest za kapsuła z tego, z... Z Matrixu, nie?
Chyba, nie wiem.
Czekajcie, coś zepsułem. A, dobra, już wiem co. Eee, zeskalujmy to.
A, bo za małe jest.
Nie, było za duże, się zastanawiałem, dlaczego mój ten się zrobił biały. I teraz basher przód ma z tej strony, Z dodatnie to jest przód. Więc ja sobie to wyciągnę tu. Czemu ja nie mogę tego przybliżyć? E, obrócę sobie go tak. Nie w tą stronę. Też nie w tą stronę. W tą stronę.
A u was?
I niech on będzie praworęczny.
Co to jest?
Co to jest? Tak.
Co to jest, Adam? Ej, ej, ej! Adam.
To nie jest to, co myślisz, słuchaj.
Ciekawe, ciekawe.
Ale ma broń.
A, to ręka, rozumiem, rozumiem.
Tutaj kolizję na
Mhm.
Tym można zabić.
Tak i tak, takim sprzętem można zabić. Eee, Okej. I teraz przynajmniej wiadomo, gdzie on ma przód, tak?
Jak kamerę przywrócić?
Będzie to o tyle istotne, że zaczniemy od tego, żeby go obracać w kierunku gracza. Jeżeli dobrze pamiętam, e, Jest taka funkcja jak look at.
Nie można tego grupować?
Słucham?
Nie można grupować te elementy?
E, znaczy, jeżeli chcecie zgrupować, zrób sobie pusty game object i wstać oba do jednego.
A, okej.
E, transform look at e, i e, to powinno zadziałać w ten sposób, że e, on będzie się cały czas patrzył na gracza. Tak? Czyli w ten sposób. Jedną linijką dosłownie. Zobaczmy, czy działa. Jakby to mówicie, nie worczy, tylko jak funguje, tak? Ja jestem ciekaw, kto to wymyśla. A ostatnio Czarka prosiłem, żeby mi wytłumaczył, kto to, kto to jest drillowcy.
Gdzie działa?
To jest ten, Kasper.
Ja mam wszystko do góry nogami.
Działa? Zobaczcie, patrzy na niego.
A Basher Controller do czego trzeba? Do weapon?
To. Skrypt nie, skrypt jest do tego pustego, do bashera tylko.
A pan może pokazać skrypta?
Już pokazuję, tak? Tylko poczekajcie, patrzy się na pewno dobrze.
No.
Jedna rzecz, która mnie zastanawia, czy on się nie przechyla na bok. W sensie, czy on nie patrzy w dół.
A czemu ja mam w odwrotną stronę?
I czy, poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale nie, nie patrzy.
A czemu on u mnie?
Czemu on ma Z? Aha, dobra, Z minus czternaście to ma dobrze.
A proszę pana, u mnie w odwrotną stronę patrzy, nie?
Słucham.
Czyli okej, ale w odwrotną.
Nie, no dobrze patrzy, bo to niebieska strzałka to jest jego względny przód. Ty po prostu zrobiłeś mu broń wystającą z tyłka, a nie on się patrzy w odwrotną stronę. Dobra. Wrzucę potem ten kod zaraz, jak zrobiony będzie na, na Gita, tylko z ręką chodzi, tak? I teraz idź do przodu. A
I
transform position, czyli pozycję tego, dodaj do tego vector trzy forward czy transform forward? Jaka jest różnica?
Jeszcze raz?
Jaka jest różnica między tym, vector trzy forward, a tym?
No. Że transformer po prostu się przemieszcza jeszcze.
Nie, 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 poczekaj, daj mi skończyć. A jaka jest różnica między tymi dwoma linijkami?
Wektor się zmienia.
W sensie, że Vector trzy forward ma zawsze taką samą e, wartość, a transform forward
To jest przód faktycznie obiektu, a to jest przód, ale świata.
Ok, czyli jak dam tak, to nie będzie szedł do przodu, tylko on będzie szedł w Z dodatnie, tak?
To jest player transform.
Czyli powinno być tak. Ok?
To nie transform forward.
Forward to jest niebieska strzałka, basher niebieska to jest jego przód.
No tak, ale... ale, a... Okej, ale musimy do playera iść, a nie do samego siebie.
Ale obracamy się do playera, a potem idziemy do przodu. W tej samej klatce.
A.
Tylko razy time delta time, bo inaczej będzie zapierniczał nie z tej ziemi, tak? No i teraz on nieskończenie wolno, ale jednak będzie mnie...
O, u mnie zasuwa jak szalony, jak to zwolnić?
Może nie zrobiłeś razy time delta time.
Oj, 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 oj.
Nie tak.
A, coś tutaj. Tekstury.
No bo on głupieje, jak wejdzie w ciebie. Jak wejdzie w ciebie, to głupieje, bo jakby nie wie, w którą stronę ma się obrócić. Jak ja mu dam z siebie wejść, to on też zgłupieje.
Myślę, myślę, że ktoś mógł coś.
Dobra, teraz słuchajcie, żeby on jakoś bardziej realnie chodził, żeby on, słuchajcie, jakoś bardziej realnie chodził, to musimy mu nadać jakąś prędkość, co też umożliwi nam później przyspieszanie ich w ramach, jak gra będzie leciała do przodu, będą chodzić coraz szybciej, tak?
Maciek nie może
I robimy to w ten sposób. Public float e, walk speed i mnożymy po prostu tą prędkość. Wow. Walk speed.
Walk speed.
I teraz uwaga! Nie nadałem domyślnej wartości, czyli domyślnie jest zero. Więc tu w edytorze możecie mu dać, tutaj dajcie mu może jeden, bo jeden jest neutralny względem mnożenia. Edytor nie zapamięta, więc edytorze dajcie mu, nie wiem, na przykład pięć. Zobaczymy, czy będzie leciał za szybko, czy za wolno.
Nie, to jest git.
Jest w miarę ok, jesteśmy w stanie przed nim uciec, ale też nie, nie jest to jakoś specjalnie łatwe, tak? I teraz słuchajcie, gdybyśmy mieli w Unity każdorazowo tworzyć od nowa przeciwnika w ten sposób, to byśmy się chyba skichali. Dlatego w Unity stworzono coś takiego, co się nazywa prefaby, czyli takie jakby gotowe do sklonowania obiekty. I sobie zrobimy pierwszego takiego prefaba w tej chwili. Stwórzcie sobie pod asetami folder, który się będzie nazywał prefabs. I teraz ciągniecie tego bashera do tego folderu prefabs w całości. On się powinna z niego zrobić taka kostka.
Upewnijcie się, że prefab ma wyzerowane współrzędne, bo inaczej może to prowadzić do jakichś tam niekoniecznie, e, niekoniecznie żądanych tych. I teraz popatrzcie, mogę go usunąć ze sceny i mogę dodać sobie na scenę tyle basherów, ile tylko chcę. I one wszystkie będą się zachowywały tak samo, bo oto są kopie jednego, e, jednego obiektu, tak? Zobaczcie. Tak? Wszystkie cztery za mną lecą teraz. I teraz, no tak, to teraz już widzę, jak ktoś z was da, da w tym, da u siebie w, w dźwiękach, że będą chodzić i robić daj, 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 daj. I teraz zobaczcie, jak chcę coś zmienić w basherze, bo na przykład dochodzę do wniosku, że on za nisko trzyma broń, tak? Klikam sobie dwa razy tutaj w prefabach. Mogę go zmodyfikować, zapisać i wyjść z tego. I wszystkie zostaną automatycznie zmodyfikowane, tak? Wszystkie, co zrobicie, zostaną automatycznie poprawione.
Ale ja mam jakieś trochę rokę jedną.
Dobra, ile nam zostało czasu jeszcze dzisiaj?
dziesięć minut.
Nie, dobra, to dziesięć minut to przesadza. Czy są jakieś pytania?
Już mam podejść sekundę?
To zaraz, czy są jakieś pytania takie, nie wiem, do ogólne, coś ktoś chce zrobić i tak dalej. Jakbyście chcieli dodać mu dźwięk, to tutaj jest taki komponent, który się nazywa Audio Source. Tylko w zasadzie nie powinniśmy tego robić, przepraszam, nie tutaj, tylko edytujcie tutaj prefaba, dodajcie mu audio source i tu możecie zapiąć, e, zapiąć sobie taki dźwięk pod tytułem daj, tak? A, i ustawić mu na loopa i on będą chodzić, będą robić daj, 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 tylko że ponieważ one są stworzone w tej samej sekundzie, to ten dźwięk się będzie powtarzał. Jak zrobimy, żeby się spa-, spawnowały e, pojedynczo z odstępami, no to ten dźwięk też będzie z odstępami, tak? Dobra, starczy na raz.